Pudzian, siemanko byku, co tu robisz? Ale jesteś wielki.
Dzień dobry, cześć.
Ej, ty, a to prawda, że tego Hummera przerobiłeś na gaz?
A co cię interesuje? Czy mam na gaz?
No dobra, dobra, tylko pytam. Aż tak ci się to opłaca?
Tankując gaz, ja za każdym tank- tankowaniem mam dwieście złotych w kieszeni.
No to strasznie mało.
No dobrze, razy dwa tankowania tygodniowo.
W takim razie nie bądź żyła i daj na bilet na przyszłą walkę.
Nie dam ci w tym miesiącu, za miesiąc dopiero jak wypłata będzie.
Ale jesteś, wiesz, u mnie w domu straszna bieda, a ty nie chcesz pomóc małemu chłopcu.
Jaka bieda, o czym my mówimy? Tu nie ma biedy, jest nieróbstwo, lenistwo i nic więcej.
Polska górą! Polska górą! Polska górą!